Herzlich willkommen bei Younity.
Witam w Younity.
Mein Name ist Thomas und ich werde dir innerhalb von ein paar wenigen Minuten erklären, wer wir sind, was wir tun, wo und wie unsere einzigartigen Produkte entstehen und vor allem auch einen Eindruck geben, wer die Menschen sind, die hier im Hintergrund tagtäglich ihr Herzblut für die gemeinsame Sache geben.
Nazywam się Thomas i za kilka minut wyjaśnię, kim jesteśmy, co robimy, gdzie i jak powstają nasze unikalne produkty, a przede wszystkim przedstawię ludzi, którzy codziennie oddają swoje serce i duszę dla wspólnej sprawy.
Jetzt fragst du dich vielleicht, was ist denn diese große Sache?
Zapewne zadajesz sobie teraz pytanie, czym jest ta wielka sprawa?
Unsere Vision ist nämlich, dass möglichst viele Menschen auf dieser Erde befähigt werden, aus sich selbst hinaus ein erfülltes Leben zu erschaffen.
Naszą wizją jest umożliwienie jak największej liczbie osób na tej planecie wykreowania z siebie życia dającego spełnienie.
Wir sind nämlich tief davon überzeugt, dass alles, was du dafür brauchst, tief in dir drin ist.
Jesteśmy głęboko przekonani, że wszystko, czego potrzebujesz, jest głęboko w tobie.
Also du musst eigentlich nur deine Potenziale anzapfen.
Wszystko, co musisz zrobić, to wykorzystać swój potencjał.
Bei uns kreist eigentlich alles um das Thema Erfüllung.
Naszym celem jest spełnienie.
Um dir die Inspiration und die Werkzeuge zu geben, dass du dir dieses Leben der Erfüllung erschaffen kannst, suchen wir weltweit die erfolgreichsten, wichtigsten und größten Mentoren im Bereich der Persönlichkeitsentwicklung und Spiritualität für dich.
By zapewnić Ci inspirację i narzędzia do stworzenia życia pełnego spełnienia, wyszukujemy dla Ciebie na całym świecie najbardziej skutecznych, znaczących i najwybitniejszych mentorów w dziedzinie rozwoju osobistego i duchowości.
Zusammen mit diesen Mentoren erschaffen wir dann Online-Kongresse, Kurse, zertifizierte Ausbildungen oder eben auch Live-Events.
Wspólnie z nimi tworzymy konferencje online, kursy, certyfikowane programy szkoleniowe, a nawet wydarzenia na żywo.
Bei uns findest du Themen wie Meditation, Achtsamkeit, Epigenetik, Neurowissenschaften, Hypnose, Schamanismus, Medialität und viele, viele weitere.
Podejmujemy tematy takie jak medytacja, mindfulness, epigenetyka, neuronauka, hipnoza, szamanizm, mediumizm i wiele, wiele innych.
Damit wir möglichst viele Türen öffnen können und möglichst viele Menschen mit diesen Inhalten in Berührung kommen, ist es für uns ganz, ganz wichtig, dass wir viele unserer wertvollen Inhalte verschenken.
Abyśmy mogli otworzyć jak najwięcej drzwi i zapewnić jak największej liczbie osób dostęp do tych treści, jest dla nas bardzo istotne, abyśmy udostępniali jak najwięcej wartościowych treści.
Deine Reise startet bei uns, sobald du deine E-Mail-Adresse bei uns eingibst, dann gehen die Tore auf für ganz, ganz viele kostenlose Inhalte.
Twoja podróż z nami rozpoczyna się z chwilą, gdy podajesz nam swój adres e-mail. Wtedy otworzą się przed Tobą wrota do ogromnej liczby bezpłatnych treści.
Typischerweise startest du bei uns mit einer sechzigminütigen Masterclass oder einem freien Online-Training, damit du überprüfen kannst, ob dieser Mentor und das Thema zu dir passt, damit du in dich reinspüren kannst, ob du ein Calling verspürst und weitergehen möchtest.
Zazwyczaj zaczynamy od sześćdziesięciominutowego wykładu lub bezpłatnego szkolenia online, abyś mógł przekonać się, czy dany mentor i zagadnienie odpowiadają Twoim oczekiwaniom. Byś mógł wewnętrznie stwierdzić, czy czujesz powołanie i chcesz pójść dalej.
Genau, und was machen wir jetzt eigentlich konkret?
No właśnie, a co my właściwie teraz robimy?
Hm, also Eines unserer erfolgreichsten Produkte, von dem du vielleicht schon gehört hast, ist der Flow Summit.
Jednym z naszych najbardziej udanych produktów, o którym być może już słyszałeś, jest Flow Summit.
Das ist ein jährlicher Online-Kongress, wo über zweihunderttausend Menschen im deutschsprachigen Raum auf über hundert Mentoren treffen zum Thema, wie kannst du ein Leben im Flow erschaffen.
Jest to coroczny kongres online, podczas którego ponad dwieście tysięcy osób z krajów niemieckojęzycznych spotyka się z ponad stoma mentorami w celu uzyskania informacji na temat tego, jak stworzyć życie w przepływie.
Weitere solche Produkte wären dann der Heal Summit oder der Wisdom Summit.
Do podobnych produktów należą także Heal Summit i Wisdom Summit.
Dann unsere Kernprodukte sind eigentlich die normalen Online-Kurse, die, die gehen dann so über vier bis acht Wochen.
Naszym głównym produktem są zwykłe kursy online trwające od czterech do ośmiu tygodni. Dzięki nim masz możliwość pracy ze swoim mentorem i zespołem younity, aby pogłębić swoją wiedzę w takich dziedzinach jak medytacja, hipnoza, mediumizm i tym podobne.
Da kannst du mit deinem Mentor und mit dem younity-Team kannst du dein Wissen vertiefen in Bereichen zum Beispiel von Meditation, von Hypnose, von Medialität und so weiter.
Jeśli poczujesz potrzebę zdobycia statusu eksperta w danej dziedzinie, oferujemy certyfikowane programy szkoleniowe.
Solltest du dann das Calling verspüren, dass du ein Experte werden möchtest in einem Thema, dann haben wir zertifizierte Ausbildungen. Wir machen das mit einigen Speakern wie Rüdiger Dahlke, Gerald Hüther oder Doktor Alberto Villoldo.
Prowadzimy je z takimi ekspertami jak Ruediger Dahlke, Gerald Hüther i doktor Alberto Villoldo.
Die gehen dann rund so zwischen sechs bis vierundzwanzig Monate, Sind sehr interaktiv, haben sehr viele Live-Elemente und eben zum Abschluss bekommst du dann eines unserer begehrten Zertifikate.
Trwają one od sześciu do dwudziestu czterech miesięcy. Są bardzo interaktywne. Zawierają wiele elementów na żywo, a po ich zakończeniu otrzymujesz jeden z naszych prestiżowych certyfikatów.
Soweit, so gut.
Póki co świetnie to wygląda.
Bist du ready?
Czy jesteś gotów?
Dann möchte ich dir dich hier an unserem Hauptsitz in Basel mit auf eine kleine Tour nehmen und dir zeigen, wie diese Dinge, wo wir jetzt drüber geredet haben, konkret entstehen.
W takim razie chciałbym zabrać Cię na krótką wycieczkę po naszej siedzibie w Bazylei i pokazać Ci, jak to wszystko, o czym mówiliśmy, jest faktycznie tworzone.
Komm mal mit.
Zapraszam.
Willkommen hier an unserem Office in Basel.
Witamy w naszym biurze w Bazylei. Za moimi plecami możesz zobaczyć przy pracy nasze zespoły niemieckojęzyczne.
Hinter mir seht ihr die deutschsprachigen Teams am Arbeiten. Hier dreht sich alles darum, wie die Botschaften unserer Mentoren möglichst weit in die Welt hinausgetragen werden können und dabei möglichst viele Menschen erreicht werden.
Tutaj wszystko kręci się wokół sposobu, w jaki przesłanie naszych mentorów może zostać przeniesione jak najdalej w świat i dotrzeć do jak największej liczby osób.
Hier werden Texte geschrieben, Grafiken erstellt, Webpages aufgebaut, E-Mail-Kampagnen aufgesetzt, damit du zu Hause genau das richtige Programm und den richtigen Mentor finden kannst.
To tutaj powstają teksty, grafiki, strony internetowe i kampanie e-mailowe, dzięki którym można znaleźć odpowiedni program i mentora.
Ich möchte dir jetzt noch was zeigen.
Chciałbym Ci teraz pokazać coś jeszcze. Chodź ze mną.
Komm mal mit. Hier sind wir bei der Content Creation Abteilung, quasi beim Herzstück von younity.
Jesteśmy w dziale tworzenia treści, czyli w samym sercu younity.
Hier werden weltweit die wichtigsten Mentoren gesucht und kontaktiert, neue Kurskonzepte geschrieben oder Dreharbeiten vorbereitet.
To tutaj wyszukujemy i nawiązujemy kontakt z kluczowymi mentorami z całego świata, tworzymy nowe koncepcje kursów i przygotowujemy materiały filmowe.
Die meisten unserer Programme entstehen in einem der drei hauseigenen Studios, wie diesem hier.
Większość naszych programów jest tworzona w jednym z naszych trzech wewnętrznych studiów, takich jak to tutaj.
In diesem Studio sind schon sehr viele unserer Programme entstanden.
Wiele z naszych programów już powstało w tym studiu.
Wie du sehen kannst, kommt hier ganz schön viel Technik und Equipment zum Einsatz, um die bestmöglichste Qualität zu erreichen und die Botschaften unserer Mentoren ins bestmöglichste Licht zu rücken.
Jak widać, wykorzystuje się tu szeroką gamę technologii i sprzętu, aby osiągnąć jak najlepszą jakość i zaprezentować przesłanie naszych mentorów w jak najlepszym świetle.
Während den Dreharbeiten werden die Mentoren von unserem Unity-Team unterstützt und eigentlich durch die ganzen Dreharbeiten begleitet.
Podczas filmowania mentorzy są wspomagani przez nasz zespół Younity, który towarzyszy im podczas całego procesu.
Sind dann alle Daten im Kasten, werden sie ans Content Creation Team zurückgespielt.
Po zebraniu wszystkich danych są one przekazywane zespołowi do spraw tworzenia treści. Tam materiały są przycinane, edytowane, umieszczane w odpowiednim formacie, a następnie przygotowywane są kursy na naszej platformie online.
Da werden sie geschnitten, editiert, ins richtige Format gebracht und dann die Kurse auf unserer Online-Plattform aufgebaut. Sind dann die Inhalte soweit bereit, kommt unser Marketing-Team zum Einsatz.
Gdy treść jest gotowa, przystępuje do pracy nasz zespół do spraw marketingu.
Ganz ehrlich, das Wort Marketing wird bei uns eher weniger gebraucht.
Szczerze mówiąc, słowo marketing nie jest przez nas zbyt często używane.
Bei uns dreht sich eigentlich alles um die Frage, wie können wir den größtmöglichen Nutzen für dich erreichen, um dich auf deiner Transformationsreise bestmöglichst zu unterstützen.
Tak naprawdę chodzi nam o to, w jaki sposób osiągnąć jak największe korzyści dla Ciebie, aby zapewnić Ci jak najlepsze wsparcie na drodze do transformacji.
Nachdem wir festgestellt haben, wie viele Menschen, wie viele Leben wir positiv beeinflussen können mit unserer Arbeit im deutschsprachigen Raum, haben wir uns die Frage gestellt, warum Halt machen vor deutschsprachigen Grenzen, wenn wir eigentlich die Botschaften in die ganze Welt hinaus tragen können.
Po uświadomieniu sobie, na jak wiele osób i istnień możemy pozytywnie wpłynąć dzięki naszej pracy w krajach niemieckojęzycznych, zadaliśmy sobie pytanie, dlaczego mielibyśmy poprzestawać na obszarze niemieckojęzycznym, skoro możemy rozprzestrzenić nasze przesłanie na cały świat.
Deshalb haben wir das Team von International aufgebaut.
Dlatego powołaliśmy zespół międzynarodowy.
Es sind ganz wenige Leute hier am Hauptsitz in Basel.
W siedzibie głównej w Bazylei pracuje niewiele osób.
Die meisten Leute arbeiten in den siebzehn verschiedenen Sprachregionen, die wir heute bereits haben, und jedes Jahr kommen neue dazu.
Większość z nich przebywa w siedemnastu różnych regionach językowych, które obecnie obsługujemy, a każdego roku dodajemy kolejne.
Die Leute, die hier im Office arbeiten, die beschäftigen sich meist mit den Übersetzungen natürlich, aber auch ganz viele kleinen Aufgaben, wie die Koordination auch der Teams in unseren Märkten.
Osoby pracujące w biurze są głównie zaangażowane w tłumaczenia, ale także w wiele pomniejszych zadań, takich jak koordynowanie zespołów na naszych rynkach.
Herzlich willkommen hier bei The Four Winds, dem Universum von Doktor Alberto Villoldo und seiner Frau Marcela Lobos.
Witamy w The Four Winds, uniwersum doktora Alberto Villoldo i jego żony Marceli Lobos.
Es ist hier, ist mein Arbeitsplatz, ich bin der Leiter von The Four Winds.
To moje miejsce pracy. Jestem kierownikiem The Four Winds. Tutaj obsługujemy nie tylko świat niemieckojęzyczny, ale także anglo- i hiszpańskojęzyczny.
Und äh, hier bei uns ähm, bedienen wir nicht nur den deutschsprachigen Sprachraum, sondern auch Englisch und Spanisch. Bei The Four Winds dreht sich alles um den ältesten Weisheitskörper auf diesem Planeten, den die Schamanen über Tausende von Jahren für uns aufbewahrt haben und geschützt haben, damit jetzt in dieser großen Zeit der Wende der wieder ähm, uns Menschen zur Verfügung gestellt werden kann.
The Four Winds skupia się na najdawniejszej mądrości na tej planecie, która przez tysiące lat była przechowywana i strzeżona przez szamanów, aby teraz, w tym szczególnym okresie zmian, mogła zostać ponownie udostępniona nam, ludziom.
Genau. Und wie du schon vielleicht im Hintergrund siehst, ist die Sprache der Schamanen oft geprägt von Bildern, von Symbolen und Archetypen, wie zum Beispiel hier hinter mir der Jaguar oder hier auf der anderen Seite der Serpent, die Schlange.
Jak możesz dostrzec w tle, język szamanów charakteryzuje się często obrazami, symbolami i archetypami, takimi jak jaguar za mną lub wąż po drugiej stronie.
So, hier sind wir beim Team Christian Bischoff.
Przedstawiamy zespół Christiana Bischoffa.
Christian Bischoff, ein deutscher Basketballspieler und sehr erfolgreicher deutscher Basketballcoach, hat eines Tages für sich gemerkt, dass ihn eine Frage noch mehr berührt.
Christian Bischoff, niemiecki koszykarz i wybitny trener, doszedł pewnego dnia do wniosku, że istnieje pytanie, na które jeszcze nie znalazł odpowiedzi.
Wie kann er Menschen wie dir, mir, die Werkzeuge in die Hand geben, um unser Traumleben aufzubauen und zu leben?
W jaki sposób może dostarczyć ludziom, takim jak ty i ja, narzędzi do budowania i prowadzenia wymarzonego życia?
Heute ist Christian der erfolgreichste deutsche Mindset-Coach.
Dziś Christian jest odnoszącym największe sukcesy niemieckim trenerem Mindset, a tutaj możesz zapoznać się z zespołem, który wspiera go w codziennej pracy.
Und hier siehst du das Team, das ihn tagtäglich bei seiner Arbeit drin unterstützt. Wo viel gearbeitet wird, muss natürlich auch Platz für Entspannung, Spiel und Spaß sein.
Tam, gdzie jest mnóstwo pracy, musi być oczywiście także miejsce na relaks, zabawę i rozrywkę.
Unsere Räumlichkeiten sind bewusst für das eingerichtet.
Nasza przestrzeń została celowo zaprojektowana pod tym kątem.
Wie du vielleicht schon gemerkt hast, besteht der Name Younity aus zwei Wörtern.
Jak być może zauważyłeś, nazwa Younity składa się z dwóch słów.
Aus You und Unity.
You i Unity. Ty i społeczność.
Also du und Gemeinschaft. Also zum einen geht es bei uns um dich, um dein erfülltes Leben.
Zatem z jednej strony chodzi o ciebie i twoje spełnione życie, ale z drugiej strony chodzi również o uświadomienie sobie, że nie jesteśmy jedynie istotami żyjącymi na tej planecie osobno, ale tworzymy społeczność.
Zum anderen geht es aber auch um die Einsicht, dass wir hier auf dieser Erde nicht einfach Wesen sind, die getrennt voneinander leben, sondern dass wir eine Gemeinschaft bilden. Eine Gemeinschaft, die zusammen kooperiert, die einander unterstützt und auch inspiriert.
Społeczność, która współdziała ze sobą, która wspiera się nawzajem i inspiruje.
Genau wegen dem ist es für uns sehr wichtig, dass Geben und Nehmen im Einklang stehen.
Właśnie z tego względu jest dla nas bardzo ważne, aby dawanie i branie odbywało się w harmonii.
Wir unterstützen Projekte in Nepal, eine Schule für Waisenkinder, um die Kinder von der Straße zu bekommen und ihnen kostenlose, ähm, Zugang zu Bildung zu geben.
Wspieramy projekty w Nepalu, szkołę dla sierot, aby wyciągnąć dzieci z ulic i zapewnić im bezpłatny dostęp do edukacji.
Wir unterstützen Projekte und Initiativen in Afrika, um den Menschen sicher Zugang zu Trinkwasser zu geben oder auch, ähm, Urwälder in Südamerika, die gerodet wurden, wieder aufgeforstet werden können.
Wspieramy projekty i inicjatywy w Afryce, aby zapewnić ludziom bezpieczny dostęp do wody pitnej lub ponownie zalesić dziewicze obszary w Ameryce Południowej, które zostały wykarczowane.
Übrigens, Younity ist nicht nur eine Online-Welt.
Nawiasem mówiąc, Younity to nie tylko świat online.
Wir machen auch Live-Events in allen Größen.
Prowadzimy również wydarzenia na żywo różnej rangi.
Gleich hier gegenüber von unserem Office in Basel liegt die größte Event-Arena der Nordwestschweiz, die Basler Sankt Jakob-Halle.
Naprzeciwko naszego biura w Bazylei znajduje się największa arena widowiskowa w północno-zachodniej Szwajcarii – Saint Jakob Halle. W zeszłym roku dwukrotnie zapełniliśmy ją do ostatniego miejsca.
Die haben wir letztes Jahr zweimal bis auf den letzten Platz gefüllt. Einmal mit Doktor Joe Dispenza
Raz podczas spotkania z doktorem Joe Dispenzą
und einmal mit dem Find Your Flow, dem größten spirituellen Festival von Europa.
i raz podczas Find Your Flow, największego duchowego wydarzenia w Europie.
Und selbstverständlich machen wir nicht nur diese großen Kisten, sondern wir machen auch Einzelevents mit unseren Speakern in ganz verschiedenen Größen, meistens hier in der Schweiz, aber auch in Deutschland, aber auch in anderen Ländern von Europa.
Oczywiście nie ograniczamy się tylko do dużych wydarzeń, ale organizujemy również imprezy indywidualne z udziałem naszych mentorów w różnych lokalizacjach. Głównie w Szwajcarii, ale także w Niemczech i innych krajach europejskich.
So, jetzt weißt du also, was wir hier bei younity tun, was uns wichtig ist und was uns bewegt.
Już teraz wiesz, czym zajmujemy się w Younity, co jest dla nas ważne i co nas porusza.
Es würde uns wirklich sehr freuen, dich in einem unserer Programme, in einem unserer Live-Events oder sogar hier in Basel in unseren Räumlichkeiten persönlich begrüßen zu dürfen.
Z przyjemnością powitamy Cię osobiście podczas jednego z naszych programów, na jednym z naszych wydarzeń na żywo lub nawet tutaj w Bazylei, w naszej siedzibie. Bardzo dziękuję.
Herzlichen Dank.